Siema kurczaki, z tej strony VaziXas, wasz naczelny kogut. Słuchajcie, przegraliśmy kolejną grę. Tak. I mamy 20 coś punktów. Nie, 31 punktów dokładnie, czyli jeszcze możemy sobie pozwolić na dwie przegrane. Kurczaki! Generalnie gramy na Senjai, na świnkę. Generalnie w naszym teamie jest Kha'Zix na jungli, Fizz na midzie i na bocie mamy Xayah z Vel'Kozem. Może będzie fajny. Fajna kompozycja. No, obojętnie jakie postacie, grunt, żeby dobrze grali ci gracze, bo to głównie chodzi o te postacie. A my gramy na nią. Generalnie nie wiem, czy to będzie... Czy sobie poradzimy. Zobaczymy. W przeciwnej drużynie, no już wiecie, na kogo tutaj gramy. Wukong na dżungli. Z na midzie i jak na bocie jest Jinx z Brandem. Dobra, bijemy ją. O, jeszcze fajnie weszło, fajnie, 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 podoba mi się, bardzo mi się to podoba. Tak świnka chciała tutaj na nas agresywnie zagrać, ale... A, spierdalaj, gościu. No musimy ją zdominować, no musimy, no bo ja już za dużo gier przegrałem, żebym teraz sobie pozwolił na kolejną. Tym bardziej, żebym chciał bardzo szybko wrócić do P2. Bo zdecydowanie, no jak tutaj, jak i wy, każdy z nas woli iść w górę niż spadać. To spadanie zawsze boli. Zresztą ta seria porażek, która czasami nas dopada, jest tragiczna i boli. No dobra, no i co? No i spuszowaliśmy. Co najwyżej możemy sobie dać warda. Gdzie i tak nie będziemy z pewnością patrzeć, no bo po co? No i to taka właśnie gra. Dobra, Kha'Zix tam chodzi po tej dżungli przeciwnika. Dobra. Nie chciałem flashować się, tym bardziej, że obstawiałem, że Kha'Zix flashnie się, no to spoko. Ale co mnie cieszy? Kha'Zix zyskał skilla. Świnka okazała się nie takim silnym bohaterem na nas. Zobaczymy w późniejszej fazie gry, bo dla teamu będzie więcej jednak robiła, nie? My to będziemy mniej użyteczni niż ona.
No kurwa, zapomniałem, że ma Ignite'a. Myślałem, że ona ma flasha. A ona ma jednak Ignite'a i dałem się wyruchać. No co za gra. Powiem wam, że dzisiejsze te gry będą mnie chyba bardzo irytować. Może przez to, że no ostatnio ta seria porażek była bardzo boląca dla mnie. I tak na siłę nie ukrywam, bym chciał wrócić do tej platyny. No i też fajnie byłoby wejść do platyny 1, no i do Szmaragda. Dobra, mamy szósty. Dobra. Dobra, jest Wukong na midzie, z Kha'Zixem się napierdala. A, Wukong ma jeden level wyżej. Będzie trochę silniejszy. Mam nadzieję, że ma te chujowe klony. Będzie teraz tak się bawić nami. No tak, w sumie killa zdobyła, no to... O. Dobra, cofnijmy się delikatnie. Połkowana. Pota użyła. My musimy zregenerować te swoje nóżki, bo bez tych nóżek to my tutaj za bardzo nie zrobimy. Ale no daje się tak połkować, daje się trafiać, no i kurwa zaczyna dominować powoli. Ta gra naprawdę potrafi zaskakiwać i to niejednokrotnie. A, mamy ją! <laughs> Ale ten flash musiał być użyty dosłownie. Ale wiecie, co mnie najbardziej cieszy? Że w końcu trafiłem ulta. Ultem, nie? To jest to. Nie ma to jak się cieszyć z ulta, którym powinniśmy trafiać non-stop, nie? Dobra, elegancka wymiana. Aż się cieszę. Dobra. No nie, miniony, moje miniony. Właśnie, nie pamiętam jakiego mam tego cooldowna na swoim ulcie. Dobra, mamy ulta. Może coś ugramy. Dobra, dziewiątka. My tutaj coś ugramy z nią.
Dobra. <laughs> Dobra, dobra. Już. Ale bez Ignite'a to też tak. No nie, no musimy się cofnąć. Dobra, cofnęliśmy szybka tepeczka i... A, blisko. Ale nie daliśmy się jej cofnąć, o to chodziło. Nie damy się, nie damy, nie damy jej. Szybko wyczyściła.
Seryjny zabójca.
Dobra.
Przywoływacz się rozłączył.
Tylko ci, którzy przeżyją w tym mieście, na nie zasługują.
Przeciwnik pokonany.
No jak tu ją zrobić, no?
Dwa trupy.
Jesteśmy w stanie zabić? Dobra, Ła, widzieliście, szybka akcja, nie? Nie ma. <gasps> Wukong idzie. Weźmy to szybko. Dobra, i spierdalamy. Nie uciekniemy tego. Nie uda nam się. Patrzcie, no. No nie udało się, no. Kurwa. Bym się zdziwił, jakby nam się w ogóle udało. No i wzięła, dobra.
Przeciwnik pokonany.
Kurwa, robi tego hapsa. Będzie taka tankowna. Ale ładnie ją zdominowaliśmy. Ma 66 tylko farmy, mamy 97. To jak ją męczyliśmy 2 minuty wcześniej, to bardzo dużo pomogło nam. Zdecydowanie mamy tą większą dominację. Fajnie jak będę jeszcze farmił. Nie? No nie wierzę, będzie trafiać. No i z Ignite'em będzie w stanie nas tutaj ładnie zabić. Próbuję, próbuję, ale niestety chyba. No nie będzie tego teamfightu. Albo mi zjedzie na tyle HP, że wpadnie i nas zabije, albo ja ją dopadnę, ale raczej się cofnę, bo to nie ma sensu tutaj stać. Albo dobra. Zostańmy jeszcze.
Nawet tego za bardzo w paskach HP nie widać, nie? Hit. Ale jesteśmy kurwa naspidowani. Ona nie ma butów żadnych, to nawet za wiele nam nie zrobi. Dobra, za bardzo ją pokuję. Znaczy się za bardzo dostaję.
Przeciwnik pokonany. Wróg się jest pustoszenie.
Dobra, udało się, ja pierdolę na farcie. Uła, widzieliście to?
Udało ci się zabić wroga.
Ale chociaż jakiś mecz, gdzie no robię tą dominację, nie? No może nie jest jakaś super 3-2 tylko, no ale zdecydowanie no lepsza od poprzedniej gry. No i team, no tak po dupie nie dostaje. Je.
Zniszczono twoją wieżę.
No nie wierzę. No i rozwaliła wieżę, no co za bitch.
Przeciwnik pokonany.
No co za suka, no. No my ją to w ogóle tą Jinx pożremy, nie? W ciągu kilku chwil jej nie będzie, no ale no teraz jak tutaj do niej podejść, to jest największe pytanie. No ale to, że rozwaliła wieżę, serio, ona miała tyle HP i ta wieża poszła, to ja tego nie rozumiem w ogóle. Idzie włókną, kurwa, śmierdziel jebany. W sumie solo byśmy z nim na spokojnie wygrali, tylko problem jest taki, że no w okolicach kręci się Jinx. Idźmy może na tego mida, bo tu to w ogóle się dzieje akcja.
Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany. Sojusznik pokonany. Udało ci się zabić wroga.
Dobra, zabici.
Pokonany.
Mega dobra decyzja, żeby pójść na tego mida i pomóc chłopakom. Albo coś się za chwilę pojawi i nic nie zgarniemy. Ale mamy 3 miniony. Wieża już ma mało. Nie, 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 proszę. I chuj. Dobra, szybki pushing. Pushing. Ale... Ile ma ten brand? 6-6. Jebany. No i słuchajcie, no tracimy mida.
Zniszczono twoją wieżę.
I weźmy tego branda.
Kurwa, jak <laughs> szybko go zjebaliśmy. <laughs> Gościu może teraz będzie wiedział, żeby nie podchodzić do nas. No, powinien wiedzieć. Ale nie ukrywam, że bardzo duże obrażenia ma. Jebaniutki obite.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Trzepie. I to ładnie. O, zedzik jeszcze.
Sojusznik pokonany.
Dobra, jak ładnie ugrani. No mogłem może szybciej trochę pomóc tej Xayna, ale dobra, trudno. Niestety. Ważne, że my mamy te 2 kile. I może weźmiemy tą wieżę od razu? Nie, no bo idą już pedały. No i ginę! Dobra, nie ginę. Albo ginę, bo Jinx zaraz jebnie.
Chemicznych balonów.
Chyba przeżyję. Słuchajcie, budujemy hydrę, nie? Zbudujemy sobie hydrę, pójdziemy pod ten damage, zobaczymy, jak to się sprawdzi. Tym bardziej, że nie wiem, czy to jest dobry plan.
Przeciwnik pokonany.
Ale ją wykosił. Jeszcze bez szwanków wyszedł z tego praktycznie. Dobra, my tutaj mamy Drake'a. <laughs> Vel'Koz, serio, ulta zużywałeś, żeby tego gościa dobić, poważnie. To ja nawet ulta nie używałem. Ten meczek to chyba będzie wygrany. Dobra. Nie będzie Jinx się tutaj panoszyć.
Twoja drużyna.
Dobra, jeszcze ją zwalamy, nie? Zwalamy ją. No co dostała tego speeda? Nie, tak blisko, ja nie miałem nic.
Koniec serii.
A mogłem szósteczkę użyć.
Dwa trupy.
To powinienem wtedy ją zabić, no ale niestety, no.
Trzy trupy.
Dobra, mamy ją? Ja pierdolę, nie trafiłem. Dobra, ale zabić... Ja... Jaki wstyd, nie? No masakra z tym ultem, ja nie wiem, co się dzieje. No nie mogę nigdy trafić tego ulta. Zawsze ta mysz, nie wiem, przesunie mi się, albo... Naprawdę nie mam żadnego cela. Ale boli, boli za każdym razem, jak nie mogę trafić.
Aj, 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 aj. W ogóle ta świnka ma tylko 128 creepów. To jest naprawdę mało. Ładnie została tutaj pogwałcona. Podoba mi się takie coś. My też w sumie nie mamy. 25 minuta, a my mamy tylko 200 farmy, którą właśnie przed chwilą nabyliśmy.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
By mogło być lepiej. No ale nie jesteśmy na poziomie challengera, gdzie 20 minuta, a my już mamy 200 creepów, nie? Na koncie. I 30 killi, nie? Przy okazji. Ten brand będzie bolał, no. Ja jeszcze będę wchodził za każdym razem. A, trafiłem kogoś innego. Dobra.
Udało ci się
A, zabiliśmy jeszcze ją spokojnie. Dobra, mamy smoka. Dobra, idziemy po smoka. Dobra, jak na razie robimy solo smoka, bo w sumie najważniejsze to jest ten smok. Widzę, że team tutaj... Dobra, mamy. No kurwa, gościu w ogóle nie pomagał? No dobra, bronił, żeby nikt nie przyszedł, no ale no sam fakt. O kurwa.
Legenda.
Ja nie wiem. A, od Branda, dobra. Już rozumiem, dlaczego tak w pierdol dostaliśmy. Te miniony zabiją mnie za chwilę. Nie? Nie. Jeszcze byłyby ja, jakby miniony zabiły mnie, nie? Dobra, generalnie cały team się cofnął. My tutaj ksają, nie wiem, czy próbujemy chyba dostać w pierdol. O. A. Widzicie, ile mi HP zdjął? Ja tylko patrzę na ten HP moje. Oj, oj, oj. 1000 prawie, no 1400 HP mi zdjął. Jebany. Kurwa, o dobra, mamy tutaj. Weźmy trochę heala. No dobra, zdecydowanie lepiej, no ale naprawdę mega duże obrażenia ma. Dobra, mamy go. Dobra, mamy drugiego.
Dwa trupy.
Zdecydowanie. Udało nam się. I szczerze powiedziawszy, no fajnie, że poszedłem na tego Branda. Bo jakby on nam w tym teamfightie jebnął ulta, no ja nie wiem, byśmy się złapali chyba za głowę, bo tutaj ładny damage by zrobił. Jak sami widzieliście, dwa skille, a zdjął mi 1400 HP, nie? Na dwóch skillach. To są gigantyczne obrażenia. Jak na tylko dwa skille. A teamfighty czasami trwają, że tak długo, że no... Potrafi 3-4 razy takie kombosy powypierdalać, nie? Wiecie co, mecz trwa 30 minut, nie? Mamy przewagę w goldzie niesamowitą. Obstawiam, że mamy gigantyczną. I my nie możemy ich rozwalić.
Jeszcze mamy Baona. Już tym bardziej.
Będzie poddana próbie.
Dobra. Jinx to spanikowała. A, dobrze. Ale steka straciłem, nie?
Przywoływacz się rozłączył. Przeciwnik pokonany. Twoja drużyna zniszczyła
Na farcie, nie? Ja pierdolę. Aż się co <laughs> spiąłem, nie? A oni tu rozwalają ten. Dobra. No, szybki tepek do nich. No i elegancko. Kurczaczki, dziękuję za grę. W końcu udało nam się wygrać i jeszcze pięknym stylem to wygraliśmy, bo 14-4. Podobało się wam? Zapraszam do kolejnych odcinków i do subowania. Trzymajcie się, cześć!